Jak już było wspomniane w poprzednim filmie, nasz obecny świat jest zorganizowany pod dyktando Pitta. Jeżeli ta dosza dominuje w twoim wyglądzie, mentalności i skłonnościach, wówczas za bardzo nie rozumiesz, w czym pozostali ludzie mają problem. Niech się wezmą do roboty, przestaną się zamartwiać, zdrowo się odżywiają, a wszystko stopniowo będzie się układać. W międzyczasie każda wata i kafa kręci tylko głową albo rozkłada ręce w rezygnacji. Dzieci typu wata zaczynają mieć problemy psychiczne, bo nie są w stanie wytrzymać całego dnia siedząc na szkolnym krześle. Z kolei dzieci typu kafa izolują się od wszystkich i winią siebie za to, że nie są wystarczająco zdolne. Potem w dorosłym życiu problemy coraz bardziej się nawarstwiają, a powszechnie dostępne odkrycia psychologii i książki motywacyjne okazują się pomocne tylko na poziomie teoretycznym. W międzyczasie wrodzone energie wata i kafa tylko są wzmacniane nieodpowiednią dietą, sposobem myślenia, wybranym zawodem, czy nawet sposobem spędzania wolnego czasu. I tutaj na ratunek przychodzi nam ayurveda. Zapoznajmy się zatem z nią bardziej szczegółowo. Wiedza ta pozwoli nam zrozumieć, jakie zmiany warto wprowadzić w naszym życiu, aby zarówno nasze ciało, umysł, jak i duch czuły się spełnione i były pełne chęci do życia, zamiast dzień po dniu uszczuplać tylko pokłady naszej energii. Jeżeli już zrobiłeś sobie pierwszy orientacyjny test, aby odkryć, która dosza jest w tobie tą dominującą, to mniej więcej wiesz, jak odnaleźć się w tym, o czym tutaj rozmawiamy. Jeżeli testu jeszcze nie zrobiłeś, może wystarczy obejrzeć mój poprzedni film o ajurwedzie, żeby mniej więcej dowiedzieć się czegoś o sobie i zrozumieć, które wskazówki mogą być dla ciebie pomocne. Zaczynajmy. Równowaga. Wszystko sprowadza się do znalezienia w życiu odpowiedniej równowagi. Każda z dosz ma swoje specyficzne skłonności i pragnienia. Jeżeli podążamy za nimi każdego dnia bez żadnego umiaru, wówczas po pewnym czasie czujemy się niezrozumiani, wypaleni, przygnębieni i tracimy sens życia. Wiele lat takiej egzystencji często doprowadza nie tylko do fizycznych problemów ze zdrowiem, ale także do chorób psychicznych. Jak wiemy, cała ayurveda opiera się na trzech doszach, ale mają one swoje źródło w żywiołach wraz z eterem.
Nauka Ayurvedy jest więc nauką o żywiołach, o tym, w jaki sposób powinniśmy z nich korzystać, aby osiągnąć bądź utrzymać równowagę. Musimy zrozumieć, że to, z którą doszą najbardziej się identyfikujemy, nie jest wyrokiem skazującym nas na egzystencję jako wata, pyta czy kafa. Oczywiście każdy z nas jest inny i poziom trudności w zachowaniu równowagi nigdy nie będzie dokładnie taki sam. Wyzwania, którym musi stawić czoła wata, mogą być nieporównywalnie większe od tych, z którymi będzie się zmagała pyta czy kafa. Może być też zupełnie odwrotnie. Wszyscy jednak mamy do dyspozycji wiedzę i mnóstwo energetycznego wsparcia, z którym przyszliśmy na ten świat. Pamiętaj zatem, że jeżeli twoje cechy kafa uniemożliwiają ci odniesienie sukcesu, albo twoje cechy pyta sprawiają, że ludzie się ciebie boją, wszystko to można zrównoważyć, jeżeli tylko zrozumiemy, co w naszym życiu wytrąca nas z równowagi. Kafa uwielbia jeść, leżeć, czytać i godzinami siedzieć nad jednym projektem. Jeżeli jednak wprowadzi do swojego życia więcej energii wata lub pita, jej życie może się drastycznie poprawić. Podobnie jest z watą i pytą. Pierwszą szalenie istotną kwestią jest nasza dieta. Każdy rodzaj pożywienia niesie w sobie energię wata, pyta lub kafa. Podobnie jest z naszymi codziennymi zajęciami. Jedna czynność zwiększa naszą energię kafa, a inna znacznie podsyca naszą pytę. Przejdźmy zatem do szczegółów. Zacznijmy od diety. Jak już wiemy, nie ma jednego uniwersalnego sposobu odżywiania dla wszystkich. Nie spodziewajmy się tutaj zatem, że nasze osobiste przekonania zostaną potwierdzone. Ayurveda uznaje sześć głównych smaków, na których będzie opierała się nasza indywidualna dieta, w zależności od naszych dosz oraz ewentualnego braku równowagi. Nie każda zatem wata powinna spożywać te same produkty w takich samych ilościach. Dotyczy to oczywiście każdej doszy. Pierwsze cztery smaki są nam doskonale znane. Słodki, słony, kwaśny i gorzki. Ayurveda jednak wyróżnia także smaki cierpki oraz ostry. Każdy z nich bezpośrednio wynika z połączenia pięciu żywiołów.
Jeżeli w naszym życiu brakuje jednego z nich, możemy za pomocą diety wprowadzić do naszego życia większą równowagę. Istnieje mnóstwo książek i stron internetowych, z których możemy dowiedzieć się dokładnie, jakie potrawy mogą być pomocne w naszej aktualnej sytuacji. Nie będę więc tutaj podawał długich, nudnych list, a skoncentruję się bardziej na zasadach, które warto sobie przyswoić, żeby samodzielnie regulować każdy z żywiołów. Eter jest odpowiedzialny, oczywiście w ogromnym uproszczeniu, za nasz oddech. Kojarzy się z czymś lekkim i delikatnym. Powietrze również jest lekkie, ale może być także suche i zimne. Kiedy powietrze połączymy z eterem, otrzymujemy smak gorzki, którego zadaniem jest wspieranie komórek naszego ciała między innymi w procesie wymiany gazów. Pomaga on nam również regulować oddech. Przykładami gorzkich substancji są aloes, jarmuż, bazylia, rukola czy mniszek lekarski. Powietrze łączy się także z dwoma innymi żywiołami. Pierwszym z nich jest ziemia, która jako żywioł jest odpowiedzialna za nasze kości, zęby i paznokcie. Ziemia kojarzy się z tym, co ciężkie, stałe, szorstkie i twarde. Kiedy połączymy powietrze z ziemią, otrzymujemy smak cierpki. Przykładami substancji cierpkich są jabłka, brokuły, awokado, kurczak, ziemniaki czy koperek. Drugi żywioł, z którym łączy się powietrze, to ogień, który jest odpowiedzialny za trawienie, metabolizm, a także nasze procesy myślowe. Ogień kojarzy się z tym, co gorące, ostre, suche i czyste. Kiedy połączymy powietrze z ogniem, otrzymujemy smak ostry. Przykładami ostrych substancji są papryczki chili, wasabi, cynamon, imbir czy czosnek. Ogień łączy się także ze wspomnianą już ziemią. Razem tworzą one smak kwaśny. Mamy tutaj takie substancje jak cytryna, pomarańcza, oliwki czy ogórki. Żywioł, o którym jeszcze tutaj nie wspomnieliśmy, to woda. Jest ona odpowiedzialna za wszystkie płyny w naszym ciele. Są one szalenie istotne do prawidłowego funkcjonowania naszego kręgosłupa, stawów, mózgu i wszystkich tkanek. Woda kojarzy się z tym, co powolne, zimne i oleiste. Kiedy połączymy ją z ziemią, otrzymujemy smak słodki.
Przykładowe słodkie substancje to mango, marchew, dynia i miód. Kiedy połączymy wodę z ogniem, otrzymamy ostatni już smak słony. Przykładami słonych substancji są nabiały, soja, wodorosty i oczywiście sól. Ayurveda podaje, że ma spore znaczenie, czy używamy soli czarnej, morskiej czy himalajskiej. I jak zawsze nie ma tak zwanej najlepszej, bo każda z nich ma swoje miejsce na naszym stole, w zależności od indywidualnych potrzeb. Mając zatem podstawowe rozumienie żywiołów i w jaki sposób łącząc je ze sobą otrzymujemy poszczególne smaki, możemy zwiększyć lub zmniejszyć ich ilość w naszej diecie. Przykładowo, kafa sama w sobie jest już powolna i oleista, zatem spożywanie potraw słodkich tylko wzmocni te aspekty jej wyglądu i osobowości. Jeżeli więc osoba, której przeważającą doszą jest kafa, często będzie spożywała potrawy zawierające w sobie elementy ziemi i wody, wówczas na pewno zatraci równowagę, a to z kolei może doprowadzić do niekontrolowanego przybierania na wadze, utracie własnej wartości i w konsekwencji głębokiej depresji. Taka kafa powinna raczej zwiększyć spożywanie potraw, których charakterystyka wynika z powietrza, eteru i ognia. Same substancje, które spożywamy, to oczywiście według Ayurvedy tylko część tego systemu. Zalecane jest bowiem jedzenie potraw gotowanych, a nie surowych, bo ułatwia to naszemu organizmowi ich trawienie. Oczywiście nie mówimy tutaj o owocach, które Ayurveda zaleca spożywać zgodnie z porami roku i miejscem ich naturalnego występowania. Owoce najlepiej także jeść osobno, nie mieszając ich z innymi substancjami. Jak już wcześniej wspomniałem, tego typu porad jest w Ayurvedzie mnóstwo i bardzo zachęcam Was do zgłębienia tej wiedzy. Póki co idziemy dalej. Jak już wcześniej wspomnieliśmy, dieta to tylko jeden z aspektów Ayurvedy. Bardzo istotne jest również, w jaki sposób zarządzamy naszym czasem. Jaką wybraliśmy drogę kariery. Jakie mamy hobby. Z racji tego, że we mnie dominującą doszą jest kafa, najłatwiej mi przywołać ją jako przykład. Z moich testów wynika, że jest we mnie również nieco pity, ale za to zupełnie brakuje cech wata. To sprawia, że nieco rozumiem pitę, ale zupełnie nie widzę siebie w postępowaniu waty.
Jednak dla zachowania równowagi życiowej warto mi samemu zastanowić się właśnie nad tym zagadnieniem i być może wprowadzić nieco zmian do mojej wieloletniej już rutyny. Jako kafa uwielbiam spędzać czas w pozycji siedzącej, czy to przed komputerem, czy z książką w ręku, czy na wędkowaniu. Jeżeli jednak w ten sposób mijają całe moje dnie, sprawia to, że moja kafa jest nadmiernie karmiona. Jak pewnie część z Was się orientuje, lubię także jeździć na rowerze, ale i tak procentowo wypada to mizernie w porównaniu z innymi moimi zajęciami. Czym zatem lubią zajmować się dosze pita i kafa, które mają w sobie więcej ognia i powietrza niż ja? Jeżeli odpowiem sobie na to pytanie i sporządzę listę czynności, czy być może nawet różnych zawodów, być może znajdę zajęcia, które spodobają mi się na tyle, aby zająć się nimi z zainteresowaniem. Pamiętajmy bowiem, że to jest kluczowe. Nie możemy się do niczego zmuszać wbrew sobie. Jako kafa nie stanę się nagle nauczycielem jogi. I nie mówię tutaj tylko o aspekcie ciała fizycznego, ale całej mojej psychiki, która na samą myśl o takim sposobie spędzania czasu czuje się zmęczona. W ten sam sposób możecie przypatrzeć się sobie i swoim doszom, a następnie rozważyć te, których być może brakuje w waszym życiu. Pita bowiem z całym swoim ogniem czasem potrzebuje chwili spokoju czy tak zwanego uziemienia. Może zna jakieś hobby, które ją nieco wyciszy, wprowadzając w jej życie więcej równowagi. Wszystko to wiąże się z naszym stanem psychicznym. Jakie bodźce do nas dopuszczamy? Ile negatywnych energii na nas oddziałuje każdego dnia? Samo oglądanie filmów nie musi być złe, ale od strony naszej konkretnej doszy ten sam film może posłużyć jako chwilowe oderwanie od codziennej rutyny albo jako zagłębienie się w niezdrowe stany emocjonalne. Negatywne myśli i nieprzerobione lekcje emocjonalne wprowadzają do naszego organizmu toksyny, tak samo jak niezdrowe pożywienie. Część z tych toksyn nasze ciało, umysł i dusza są w stanie przefiltrować, ale kiedy równowaga jest mocno zachwiana, musimy sami świadomie spojrzeć na różne aspekty naszego życia. Jeżeli jednak będziemy zasięgali porady u ludzi, którzy nas nie znają, a co gorsza będziemy to robić uprzednio nie poznawszy samych siebie, wówczas samo poszukiwanie rozwiązań może stać się pewnym rodzajem hobby, czy nawet ucieczki od problemów.
Kiedy spojrzymy na szpitale ajurwedyjskie, i tutaj dochodzimy już do roli lekarzy, którzy tam pracują, zauważymy, że istnieje mnóstwo różnorodnych terapii, które są tam oferowane. Jednak nawet tak mogłoby się wydawać banalne zabiegi jak masaże muszą być dostosowane do indywidualnych potrzeb każdej osoby. Medycyna zachodnia w ogóle nie patrzy na samego człowieka. Idziemy na badania, a potem leczenie jest uzależnione od cyferek na wykresach, bez względu na to, kim jest człowiek. Lekarz ajurwedyjski jednak najpierw poświęca dużo czasu i uwagi na to, aby poznać samego pacjenta. Dopiero potem wiadomo, czy masaż z olejkami będzie odpowiednią terapią, czy też nie. Zgodnie z ajurwedą, ogrom pracy należy do nas samych. Pozbycie się toksyn i przerobienie traum życiowych nie zostaną rozwiązane magiczną pigułką. Ayurveda uczy nas brania odpowiedzialności za nasze życie. Wszystko, czym się otaczamy, ma ogromne znaczenie. Nasze codzienne decyzje są kluczowe. Pamiętajmy jednak, że sama nieumiejętność podejmowania tych właściwych niekoniecznie jest głównym problemem, z jakim się zmagamy. Może być jednak sygnałem, od czego warto zacząć. Temat ayurvedy nie został oczywiście wyczerpany. Ja ciągle się uczę, na czym to wszystko polega i mam nadzieję sukcesywnie wprowadzać tę wiedzę w moje własne życie. Jeżeli te materiały będą się cieszyły zainteresowaniem, to być może temat zostanie w przyszłości rozwinięty. Póki co dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.